Cześć kochane dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj w końcu przychodzę do Was z kolejnym DIY. No po prostu prosicie o to DIY w każdym możliwym filmie, który dodaję. Prosicie też o kolejne balsamy do ust, które robię, dlatego ja po prostu nie mam sumienia Wam odmówić. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was w końcu z kolejnym DIY balsamu do ust. I będzie to balsam trochę inny niż zwykle, bo zrobiłam go w nieco innym pojemniku, słuchajcie. Jeśli jesteście zwolenniczkami balsamu do ust EOS, to ten film jest dla Was, bo pewnie macie mnóstwo pustych opakowań po tych balsamach. I ja właśnie dzisiaj przychodzę do Was z takim jakby sposobem, co zrobić z tym pustym opakowaniem po EOSie. Ja miałam taki jeden pusty, słuchajcie, pojemniczek i postanowiłam sobie w nim zrobić kolejny mój balsam do ust. Nie będzie to absolutnie żaden instruktaż, jak zrobić EOS, jak zrobić swój EOS, bo pełno jest tych filmów na YouTubie. Ja nie lubię powielać czyichś pomysłów, więc ja wpadłam na pomysł, że po prostu w tym tutaj pustym miejscu, w tym wklęśnięciu zrobię swój własny balsam do ust, bo ja lubię ten pojemniczek, ten pojemniczek jest wygodny po EOSie, ja uwielbiam, bo on się w ogóle nie otwiera w torebce, możemy go zakręcić, tak fajnie stylowo wygląda, dlatego postanowiłam, że dzisiaj Wam zrobię w tym pojemniku mój nowy balsam, moje nowe DIY do ust. I będzie to, słuchajcie, też trochę inny balsam do ust, bo taki zimowy, słodki, może być też idealnym pomysłem na prezent dla bliskich, dla przyjaciółki, dla siostry, dla mamy. I będzie to balsam do ust na bazie ciasteczek Oreo, raczej z ciasteczkami Oreo, bo o, właśnie to on, ja już sobie go tutaj mam zrobionego, gotowego, żeby Wam pokazać, żeby Was zachęcić. Jest on na bazie kremu, który znajduje się w środku ciasteczka Oreo, na bazie tych takich chrupkich ciasteczek tutaj na wierzchu. Nie bójcie się, że tutaj te kropeczki ciasteczkowe, czyli te kawałki ciasteczek będą widoczne na ustach, że będziecie mieć jakieś plamy na ustach, bo ja już to przetestowałam, absolutnie nie będziecie mieć niczego takiego na ustach, ponieważ te ciasteczka pod wpływem wazeliny i takiej tłustej konsystencji, one się kompletnie na ustach rozpuszczają i są niewidoczne. Także nie bójcie się, spokojnie, balsam jest idealny, nie będziecie mieć żadnych <laughs> czarnych plamek na ustach. Także polecam Wam zrobienie tego balsamu. Jest dziecinnie prosty, jeśli jesteście ciekawi, jak go zrobiłam, to zapraszam do oglądania dalej. No to zaczynamy. Do zrobienia naszego balsamu będziemy potrzebować takie płatki do czyszczenia, które będziemy przecierać nasze narzędzia, żebyśmy się za bardzo tutaj nie pobrudzili. Małe takie nożyczki, później Wam powiem, do czego użyłam tych nożyczek. Łyżeczka mała, oczywiście nasze ciasteczka Oreo, Tutaj maść z witaminą A, aby nasz balsam był taki bardziej odżywczy. Pojemniczek po EOSie. Wazelina, ja mam z firmy Vaseline. I tutaj świeczka, którą będziemy podgrzewać nasz balsam. I oczywiście duża łyżka, którą będziemy podgrzewać cały nasz balsam. Do zrobienia naszego balsamu będziemy używać jednego ciasteczka Oreo. I teraz Wam tutaj wyjęłam mój balsam po starym EOSie. I tak, ja sobie, słuchajcie, nie robiłam tego tutaj, nie będę tego robić na wizji, już to zrobiłam wcześniej. Tu była taka, słuchajcie, krateczka, którą sobie tutaj ją wycięłam. Nie musicie dokładnie tutaj tych bolców wycinać, jak widzicie, mi tutaj zostały te bolce. Nie musicie ich dokładnie wycinać, bo one będą pokryte naszym balsamem, także jakoś tam nie musicie specjalnie się męczyć, żeby ich nie było. Ja sobie je wycięłam tutaj tymi małymi nożyczkami. No jak chcecie, możecie sobie wyciąć te bolce już według waszego uznania. Ale ja sobie tutaj skończyłam mojego EOSa, tego takiego smaku mleka kokosowego i będę sobie w nim robiła mój balsam Oreo. Także tak, to na razie odkładam pojemniczek na bok, bo na razie nie będzie nam potrzebny. I bierzemy sobie ciastko Oreo i słuchajcie, za pomocą łyżeczki otwieramy sobie delikatnie, o. I słuchajcie, wydobywamy sobie krem i na razie przekładamy sobie ten krem do jednej szklaneczki. Myślę, że taka ilość w zupełności nam wystarczy. A do drugiej szklaneczki będziemy sobie wrzucać nasze to chrupkie ciasteczko, tylko że połówkę. O, taka ilość w zupełności nam wystarczy. I w jednej szklance mamy krem, w drugiej mamy ciasteczko. Bierzemy te chrupkie ciasteczka i musimy takie zgnieść, żeby po prostu zrobić z nich taki puder, sypki puder bez grudek. Także ja to zrobię łyżką, bo nie mam nic pod ręką takiego, czym mogłabym je inaczej zgnieść, ale gnieciemy na drobny puder. Dobra, słuchajcie, no, moje ciasteczko Oreo mam już zgniecione, jest z niego taki sypki puder. Także jak uzyskaliście taki efekt, to wszystko jest w porządku. Zajmiemy się naszą wazeliną, czyli masą, która będzie całym naszym balsamem. Bierzemy sobie wazelinę. Ja mam wazelinę z firmy Vaseline. Ona jest, jak widzicie, bezbarwna. Musicie tak wyważyć taką ilość tej wazeliny, ile macie po prostu miejsca w waszym pojemniczku. Akurat EOS ma tego miejsca no dość sporo, także musimy sobie dość sporo wziąć tej wazeliny. I przekładamy do naszej łyżki taką ilość wazeliny. Ok, wazelinę mamy załatwioną, to teraz będziemy dodawać trochę witaminy A do naszego błyszczyku, raczej balsamu. I dodajemy.
Myślę, że taka ilość naszej witaminy A będzie ok. I pamiętacie nasze ciasteczka Oreo, puder i krem? To teraz właśnie przyszedł na nie czas i będziemy sobie odrobinę dodawać. I tak, trochę kremu wrzucamy do naszej całej konsystencji. No i puder. Puder taki nada nam fajny ciasteczkowy efekt. I wsypujemy. Może jeszcze trochę. O, żeby było go widać, czuć i po prostu żeby był ładny zapach, fajny smak, ciasteczkowy, taki akurat zimowy smak. No i dobra, teraz najłatwiejsza część, czyli topienie naszego balsamu. Bierzemy sobie świeczkę, zapalamy ją i słuchajcie, podstawiamy nasz balsam i będziemy go ładnie topić. I pamiętajcie o równomiernym mieszaniu od czasu do czasu, żeby te wszystkie składniki nam się ładnie razem połączyły. Ok, nasz balsam mniej więcej ma tak wyglądać. Zaraz sobie go jeszcze fajnie rozmieszam, żeby ta konsystencja była równomierna i kawałki tych ciasteczek. I będziemy sobie go przelewać do naszego pojemnika EOS. Mam mu pojemniczek i wlewam. Swój balsam przelałam, wygląda tak. I teraz on wyląduje dosłownie na 10 minut w lodówce. Dobra dziewczyny, swój balsam wyjęłam z lodówki. Zobaczcie, jak on cudownie i smakowicie wygląda. A pachnie, pachnie po prostu nieziemsko. Ja Was bardzo zachęcam do zrobienia takiego swojego pomysłu na balsam do ust, szczególnie na balsam o smaku i zapachu ciasteczek Oreo. Popatrzcie, jest przecudowny. I to ciasteczko, które jest na wierzchu i też w środku, które kruszyliśmy, może być zarówno delikatnym peelingiem dla Waszych ust, jak i smaczną przekąską, którą po prostu możecie zlizać z Waszych ust. Jest przepyszny, naprawdę. Już nie mogę się doczekać, aż go nałożę, także lecę i mam nadzieję, że powtórzycie ten przepis.
Jak widzieliście, zrobienie balsamu ciasteczkowego Oreo jest dziecinnie proste, tak jak mówiłam. Zachęcam Was bardzo do robienia tych właśnie balsamów do ust. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie koniecznie kciuka do góry, będzie to taka dla mnie mobilizacja do nagrywania kolejnych DIY, do nagrywania kolejnych balsamów do ust. Napiszcie pod spodem koniecznie, czy zrobicie taki balsam, czy macie też puste opakowania po EOSie i jakie po prostu spożytkujecie. Będę Wam bardzo wdzięczna za wszystkie komentarze i miłe słowa. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Subskrybujcie jeszcze koniecznie mój kanał, jeśli tego nie zrobiłyście. Trzymajcie się ciepło, do następnych filmów. Pa, pa!